Są w tobie dwa wilki. Jeden chce się rozwijać, a drugi chce zostać w miejscu. Ale nieważne, którym wilkiem się pokierujesz i którą drogę wybierzesz, będziesz cierpiał. Tak, na tym polega życie. Życie polega na cierpieniu. Z tym, że jest pewna różnica, pewna diametralna różnica, która różni cierpienie stania w miejscu i cierpienie rozwoju. Myślisz sobie, że stojąc w miejscu, to cierpienie cię nie dotyczy, ponieważ grasz sobie w gierki, oglądasz sobie TikToka, oglądasz sobie porno, jesz śmieciowe, ale dobre jedzenie i w sumie chillera utopia, nic się złego nie dzieje. Z tym, że te konsekwencje być może zaczynasz odczuwać już teraz, być może zaczniesz je odczuwać niedługo, ale nie przyniesie ci to nic dobrego. Przyniesie ci to przestymulowanie, przyniesie ci to ból, choroby psychiczne, depresję, w konsekwencji może i nawet śmierć. No i nie będę się tutaj rozpowiadać o konsekwencjach złego stylu życia, bo to nie ten film, być może wejdź sobie na kanał jakiś medyczny, to ci o tym wszystkim opowie. Ja ci opowiem, że masz wybór. Masz wybór właśnie zostania w miejscu i przyjemności teraz i cierpienia później, albo wybór rozwoju. Wybór rozwoju, który polega na tym, że cierpisz teraz. Cierpisz idąc na siłownię, cierpisz, ponieważ ciężar jest ciężki, ponieważ nie masz wytrzymałości, nie masz kondycji i umierasz, nie możesz oddychać przy najprostszych ćwiczeniach cardio. Cierpisz, ponieważ masz taki słaby, takie słabe utrzymanie atencji, że nie jesteś w stanie przeczytać strony książki bez zapominania, co było na poprzedniej i musisz ją czytać jeszcze raz, żeby tą książkę w ogóle zrozumieć. Cierpisz, ponieważ zostajesz odrzucony. Zostajesz odrzucony przez ludzi, z którymi chcesz się spotykać, z znajomymi, z być może partnerką. No tak to wszystko działa. Cierpienie jest ścieżką również rozwoju. Powiedzmy to tak, w staniu w miejscu cierpienie, ból jest konsekwencją. Konsekwencją oddawania się przyjemności. Z tym, że czym jest przyjemność? Przyjemność jest krótkotrwałym uczuciem, w którym czujesz się dobrze. Czujesz się dobrze, kiedy jest ci przyjemnie. Czujesz się przez chwilę dobrze, kiedy wygrasz grę, kiedy obejrzysz jakiegoś śmiesznego TikToka po obejrzeniu pięćdziesięciu nieśmiesznych, wtedy czujesz się dobrze. Przez chwilę, przez maks, nie wiem, minutę. Ale myślę, że większą formą, bardziej dojrzałą formą przyjemności jest szczęście. Szczęście, czyli okres, w którym czujesz się dobrze praktycznie przez cały czas. I do tego właśnie prowadzi rozwój. Ponieważ mimo że na początku bolało ci chodzenie na siłownię, to po paru miesiącach, paru latach wybudowałeś niesamowitą sylwetkę, wzmocniłeś swoją kondycję, wzmocniłeś swoją wytrzymałość i teraz Sprawia ci to przyjemność, nawet po paru tygodniach chodzenia na siłownię sprawia ci przyjemność. Mimo tego, że męczyłeś się czytając książki, zdobyłeś niesamowicie dużo wiedzy, poznałeś wspaniałe historie i teraz jesteś w stanie chociażby założyć biznes, ponieważ poznałeś sporo zasad, sporo praw, którymi rządzi się świat, o których wcześniej nawet nie słyszałeś, ponieważ nigdy po książki nie sięgnąłeś. Mimo tego, że bolało cię odrzucanie przez innych ludzi, teraz znalazłeś sobie niesamowity krąg przyjaciół, który otacza cię, który wspiera cię i ty wspierasz również ich. Znalazłeś sobie niesamowitą dziewczynę, która być może jest już twoją żoną i być może chcesz założyć z nią rodzinę. Tak to działa, że to, ten ból zawsze będzie, tylko kiedy ten ból będzie i czy warto go przeżywać, to już jest inna sprawa. Ja chociażby codziennie ostatnio zacząłem patrzeć na swoje życie i właśnie pod tym kątem je obserwować. Codziennie rano, kiedy wstaję, mam wybór. Albo zostać w łóżku i yy, poprzytulać się do dziewczyny, albo wyjść. Wyjść z łóżka mimo tego, że jest szósta trzydzieści, że jest ciemno, że jest mgliście, że jest zimno. Wyjść i pójść do łazienki tylko po to, żeby wziąć zimny prysznic. Zimny prysznic, który jest jeszcze bardziej nieprzyjemny, który, którego nie, nie cierpię go brać. E, nie cierpię go brać, ponieważ nie lubię zimna. E, spływa na mnie fala zimnej wody, ja umieram pod tym prysznicem, ale mimo tego i tak to wybieram. Wybieram to, ponieważ potem czuję się dobrze. Potem czuję się orzeźwiony, gotowy do pracy i czuję, że się rozwinąłem. Zamiast stać w miejscu i leżeć w łóżku, wyszedłem, zrobiłem coś trudnego i zabieram się do kolejnej trudnej rzeczy, chociażby nagrywania tego filmu. Dzisiaj akurat zimnego prysznica nie wziąłem, ponieważ dzisiaj jest mój dzień treningowy, ale wiesz, o co mi chodzi. I ty, przed tobą również są takie wybory. Codziennie stawiane są przed tobą wybory, które przybliżają cię albo do, albo do rozwoju, albo do stania w miejscu. I to, co ty wybierzesz, to już jest twoja wola. Z tym, że za każdym razem będziesz cierpiał. Będziesz cierpiał, nieważne czy staniesz w miejscu, nieważne czy się rozwiniesz. Dlatego warto wybrać cierpienie, które ma jakiś sens. Nadal trwa styczeń, dlatego nadal możesz się ze mną umówić na rozmowę za mniej niż pięćdziesiąt procent ceny. Jeżeli jesteś zainteresowany, to zapraszam do opisu. A jeżeli po obejrzeniu tego filmu zdecydowałeś się na drogę rozwoju, to przyda ci się dyscyplina. A wszystko o dyscyplinie znajdziesz w tym filmie.